Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. Już chyba wiem, co mi nie pasowało w tym dachu tam. <sighs> Czyli od początku. <laughs> Ale to mi teraz zasłania kolumny. I to mi nie pasowało, że to musi być szersze i wyższe. Nie chciałem schodu, tylko pół bloku, o tak. W ten sposób. Dobra. I tutaj ten półblok, super. Przepraszam, przerwa na krowę. Ale tak jak mówiłem, skóry są potrzebne. A na razie nie mamy farmy, bo rozwijamy się w pewnym schemacie, tak? W którym farmy zwierząt dopiero są na właściwie czwartym etapie. Dobra, więc zacznijmy wcześniej. Tak jest. <laughs> Tak jest. Dobra, pozbierajmy te bloki, żeby nam tutaj nie przeszkadzały w ocenie sytuacji. Chyba jest nowy kupiec. I trzeba byłoby sprawdzić, czym handluje.
Ciekawe, czy się uda. Za wszelką cenę chcę to nam od boku dawać. Za wszelką cenę. Przepraszam, ale znowu widziałem krówkę. To będzie chyba zajawka mojego kanału. Chyba widziałem krówkę. To już niebezpieczne wysokości. Ale powinno być dobrze. Myślę. Dlatego jak myślę, to się czasami nie ruszam. Jak ja bym chciał tutaj to wykończyć górę. Tak, coś takiego może. Bo chodzi o ten, wiecie, taki, nie wiem jak to nazwać, profesjonalny. Chciałbym zrobić taki fikuśnik, taki krzyżyk, jak to jest właśnie w tych. Spróbujmy tak. I jakby to nam tu wyglądało. <clears throat> Nie jest źle, ale może być, mi się wydaje, lepiej. Jakbyśmy dali takie... Nie, nie, nie. Nie w tę stronę. Bardziej myślałem o takim rozwiązaniu.
Tak. Ciekawe, czy kiedyś zrobią w Minecrafcie niewidzialne bloki tymczasowe. <laughs> Chociaż w sumie tak. To mi się podoba. To mi się naprawdę podoba. Tak, zrobimy jeszcze tak. Trochę poszerzy tutaj to wykończenie. Oj tak. Oj tak. To jest to. Mhm. To jest to. <clears throat> No jak tak bardzo chcesz, to zginiesz. Dobra, to mielibyśmy tą część dachu. Ziemniaki pieczone i woda. Jak będziemy <clears throat> villagerami już prowadzić handel, to trzeba będzie o tym pamiętać, żeby tą wodę właśnie tak... Przepraszam, ziemniaki, żeby były tym pierwszym warzywem, jakie po prostu od nich weźmiemy. Co to się tak tucze? A, wiedziałem, że jak nie będziemy chcieli w tę stronę schodów, to właśnie w tę stronę nam się zrobią. Potrzebujemy siekierki. Bez tego narzędzia nie damy rady. A dobra. Co się będziemy męczyć? Bo chodzi mi o to, że ja tak naprawdę tego tu nie chcę.
Okej. Jak to się pożeni z tym? Bo pożenić się musi. Dobra, zostajemy te bloki tymczasowe, to mi się podoba i nie sądzę, żebym tam w najbliższym czasie coś zmieniał. A musimy wiedzieć, jak te boki tam. No teraz ten dach w całej tak okazałości wygląda okazale. <laughs> Jezu. Język mi się wyplątał. Czy to nie, czy znowu tam nie jest za nisko ten dach? Czy nie chcielibyśmy go wyżej? Bo chodzi mi o to, że jak pociągniemy to dalej, to to wyląduje tu nad tym. <sighs> Kolejny dzień minął. Szybko mijają te dni. W sumie to nie wygląda źle. Nie podskoczy tutaj. Nie ma szans. A, to wiem. Wiem czy nie wiem. To jest górny, a nie dolny. Jakbyśmy tutaj odwrócili ten schodek i dali tutaj taką górną część. Tylko Jak to uzyskać? Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale chyba już wiem. Najwyżej odbudujemy ten kawałek muru, ale chyba jak tak. O! Dokładnie to chciałem uzyskać. Teraz muszę tylko te bruki tam oddać na miejsce. Aha, bo drugi to był tylko... Tak robiliśmy. Dobra. Zaczyna mieć to ręce i nogi, co nie? No. Tak. No słyszę cię, gdzieś jesteś. Napieramy. Wiking Berserker. Czas już spać, ja wiem. Nieźle to wygląda, naprawdę tak mi się wydaje, że coraz lepiej. Tak, jak zwykle oglądam się za pająkami. Nie ma pajączków dzisiaj. Przed snem możemy jeszcze sobie zebrać tą farmę jagód. O ile mamy miejsce, nie mamy miejsca. Ojejku, jejku. A mówią, że od przybytku głowa nie boli, prawda? A tutaj to właśnie to jest naszym największym problemem. Jeśli nie mamy miejsca w ekwipunku. Dobra, nie będę was tym zamęczać. Dzisiaj dziękuję za uwagę.